Pan senator Bogdan Pęk.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Wspólna polityka rolna. To jest takie fajne hasło, którego tak samo nie ma, jak nie ma tego sukcesu. Hop, hop, sukcesie, gdzie jesteś? Szukamy, lupę przykładamy, sukcesu nie ma. Rząd wychodzi, wychodzi pan minister Stanisław Kalemba, zresztą mój przyjaciel, i głosi sukces. Proszę państwa, pani minister, są pewne granice przyzwoitości. Przed chwilą dostałem telefon z Parlamentu Europejskiego, gdzie jeden z naszych czołowych posłów, pełniący funkcję wiceprzewodniczącego Komisji Rolnej Parlamentu Europejskiego, Janusz Wojciechowski, mówi: przed chwilą spotkałem pana Capulosa Santosa, to jest jeden z wybitniejszych działaczy portugalskich, były minister rolnictwa. Biegnie do mnie z daleka i mówi: Janusz, co się stało? Jak to się stało, że Polska oddała 25% z drugiego filaru? Myśmy wywalczyli tylko 7, Francuzi se dołożyli, inni se podokładali, a wyście oddali 25% drugiego filaru. No to co do jasnej? Kto tu mówi prawdę? Przecież można sobie kpiny robić ze społeczeństwa, ale nie aż takie. No cyfry są nieubłagane. Przegrane zostały negocjacje rolne. Ja rozumiem, że to była ofiara złożona a konto innych zobowiązań, jakie podjęto wobec polskiego rządu i być może innych funduszy, w których dramatu nie ma. No ale jeżeli tak się stało, to nie wolno mówić polskiemu społeczeństwu, że się wygrało. Nie zapomnę do końca życia, jak były negocjacje tak zwane w obszarze rolnym i ludzie, którzy ponoszą polityczną odpowiedzialność za to, siedzą dzisiaj w Parlamencie Europejskim i udają, że osiągnęli sukces. No to jest pan Jarosław Kalinowski, który był wtedy wicepremierem. To jest jego zastępca pan Czesław Siekierski. Zgodzili się na 25% dopłat dla polskich rolników, podczas gdy w parę miesięcy później, gdy zostałem posłem europejskim, usłyszałem od naszych przyjaciół zza Odry rechotanie, że nie mogą zrozumieć, jak to się stało, że tak mało żeśmy dostali. A stało się tak dlatego, żeśmy w ogóle nie negocjowali. Przyjęliśmy najniższe, pierwsze, skrajnie niekorzystne warunki, jakie nam postawiono. Tak wyglądały polskie negocjacje. Dzisiaj wyglądają jeszcze gorzej, bo wtedy przynajmniej nie mówili, że wynegocjowali więcej, tylko wynegocjowali mało i nie ogłaszali tego jako wielki sukces. Mówili tylko, że się więcej nie dało, a minister finansów Niemiec oświadczyła później w szerokim wywiadzie, że spodziewała się 40 miliardów euro więcej kosztów.
Połowa dla Polski, 20 miliardów circa. Tyle na dzień dobry zostało wtedy przegrane. No to jeżeli z tego wykresu wynika, że jest 6 miliardów mniej niż było w perspektywie budżetowej, to przestańcie po prostu łgać i kłamać, no. Ja sobie nie wyobrażam, żeby stało się normalnym porządkiem w państwie prawnym, gdzie przedstawiciele rządu oficjalnie oszukują polskie społeczeństwo. Do tego po prostu nie dopuścimy. Oświadczam, że Prawo i Sprawiedliwość rozpocznie ogólnopolską kampanię uświadamiającą. I jeszcze rozważymy, czy nie wyciągnąć konsekwencji prawnych wobec tych, którzy wprowadzają świadomie i celowo, chyba że nie rozumiecie w ogóle, co się stało. A to tym gorzej dla was. Którzy celowo i świadomie wprowadzają polskie społeczeństwo w błąd. To się po prostu nie godzi, tak nie powinno funkcjonować państwo polskie. Proszę Państwa, jeżeli w biednym kraju, w którym obszar rolnictwa ma kluczowe znaczenie i okolice tego obszaru mają kluczowe znaczenie na wyrównanie poziomu rozwoju gospodarczego, społecznego, socjalnego, etc., etc., robi się takie sztuczki, to trzeba się umieć do tego przyznać. Nie chcę dzisiaj zabierać Państwu więcej czasu, ale oświadczam, że sam z moimi kolegami uczynię wszystko, co możliwe, żeby prawdę o waszym sukcesie polskiemu społeczeństwu przekazać, bo chociażby potężną lupę do tego sukcesu dołożyć, to go po prostu nie ma. A tego typu działanie uważam za szczyt bezczelności. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję.